Rok działania pompy ciepła Toshiba Estia i zużycie 4100 kWh. Dwa obiegi grzewcze, podłoga i grzejniki. Pompa działała przez rok praktycznie na krzywej grzewczej. Przenoszę w tej chwili z pomieszczenia pokoju, przenoszę sterownik z powrotem do pompy, ponieważ krzywa grzewcza się sprawdza. Jest kontrola także przez pompę, przez Wi-Fi. No i tak to wygląda. Zbiornik 300 litrów.
No może tę suszarkę.
Nie, no już nagram tak, modyfikacja tej osłonki. No tak, okienko, czyli na wentylator akurat.
Na wentylator. Tak.
No.
Znaczy powiem panu, nie było problemu, ale jakoś tak początkiem stycznia przerobiłem. Dla świętego spokoju, przed tymi śnieżycami.
No i fajnie. I fajnie.
Zresztą widać pokazało.
Po zużyciu energii, mówi pan, widać, że nie ma wpływu negatywnego. No wie pan, może jakby nie było tego, to jeszcze by 500 kW było mniej, kilowatogodzin.
Byłoby gorzej. To znaczy to zużycie, które teraz widzimy, to jest większy czas niż rok, bo trzeba pamiętać, że od 13 maja pompa pracuje.
No tak, ale to tutaj...
No, chociaż już teraz te letnie...
No to jest ciepła woda tylko już w tej chwili, prawda?
Ale większa część maja to było grzanie.
No tak, rzeczywiście.
Był bardzo zimny, więc być może ostatni tydzień maja tylko nie było ogrzewania.
Rzeczywiście. Czyli jeszcze raz mówi pan, że to jest ponad rok rzeczywiste wskazania, rzeczywiste.
Tak jest.
Nic tu nie było, nic tu nie było poza tym licznikiem, bo to jest, my wstawiliśmy go od razu, nie?
Nic.
Ten licznik.
Tak jest.
No, ósemka. U pana jest 160 metrów?
Nie ma, jest ze 130.
A, 130 metrów, podłoga, pół na pół.
Podłogi jest mniej nawet, 30%.
Nie. Aha, no tak.
Więc tym bardziej ten wynik jest lepszy.
No. I krzywa jak jest ustawiona?
Plus 1 do fabrycznej.
Czyli tak jest, czyli przy minus 20 w okolicach 41 stopni.
Podniesiona jest o 1 stopień.
To gdzieś tak wygląda.
W tej chwili nie pamiętam.
No, ale ja tak pamiętam w sensie takim, no.
Pamiętam tylko, że ją przesunąłem.
No to bajka. No dobra, fajnie być u zadowolonego klienta.